Pożegnaj matkę, Polska wzywa, dopiął mundur, zapiął pas. Wychowywany na żołnierza od swych dziecięcych niemal lat. Choć serce rozpierała radość, udał mi się dziarski chwat.
Witam wszystkich. Dzisiaj wybrałem się na taki króciutki wypadzik. Wróciłem wcześniej ze szkoły. A jeszcze widno, więc myślę, pochodzę sobie chwilę. Zobaczymy. Może coś wyjdzie. Miałem sygnał i wyskoczył jakiś taki guzik. Niestety tu jest ucho oberwane. Tutaj jest gładki, znaczy jest taki zaokrąglony, ale nic tu na nim nie ma. Nie wiem, czy taki był, czy wytarty jest. Tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy. Tak sobie przechodzę i widzę takie coś. Czy naprawdę tak ciężko jest zasypywać po sobie dołki? Szok. Jak się kopie, to się zasypuje. A później ktoś dostaje za to opieprz. A ktoś tu ewidentnie był, wykopał i nie zasypał. No cóż, trudno się mówi. No i wyciągnąłem jakąś monetkę, ale jest totalnie wytarta. Totalnie. Nic na niej nie widać. Ogólnie to lipa trochę, bo przyjechałem na taką śmieciowatą miejscówkę i wyciągnąłem już z trzydzieści polmosów może. Razem z drucikami różnymi. I dopiero pierwsza monetka. Trochę słabiutko. Przy samej drodze miejscówka, dlatego tyle syfu tu wychodzi. Tutaj budynki jakieś stare stały kiedyś. I myślałem, że coś się może trafi ciekawego, fajnego. No ale jak widać jednak lipa. Nie wiem, zobaczymy. Pochodzę jeszcze trochę. No tym razem niestety tylko dziesięć złotych z P R L-u z Bolesławem Prusem. siedemdziesiąty siódmy rok. Nic ciekawego, P R L-ka zwykła. Lecimy dalej.
Ogólnie dzisiaj słabiutko, bo pochodziłem sobie tylko z godzinę pewnie. I ogólnie to słabiutko. No ale cóż, może będzie lepiej następnym razem. Zobaczymy, planuję w weekend sobie trochę pośmigać dłużej, całą, całą sobotę. I wtedy może coś wyjdzie ciekawego. Zobaczymy. To się okaże. Teraz tutaj idę, bo gdzieś miałem sygnał. Tutaj mam gdzieś sygnał. Trochę gówniany, no ale zobaczymy, co to jest takiego. Ech, blaszka. Blaszka. No nic, trudno. Ja się żegnam. Jeszcze mam zamiar chyba skoczyć w takie jedno miejsce, tylko że już będzie ciemno, zanim tam dojadę. To nie będę mógł nagrywać. Ale jeżeli coś ciekawego wyjdzie mi stamtąd, bo na to liczę, to zrobię zdjęcia, wrzucę. Jeżeli coś takiego mi wyjdzie ciekawego do pokazania, to pokażę. A teraz się żegnam. Cześć, na razie. Do następnego.
Szli pod wiatr.